Dziś na Parara geometryczny challenge. Czekają na was różne smakołyki i bardzo śmieszne zadania. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pospieszmy się i podnieśmy klosze. Wita, zaczynasz.
Okay.
O nie, co za fatalny początek. Powiedziałbym, że ostry.
Uh-oh.
Czy naprawdę muszę jeść kaktusa? To takie straszne. Na pewno się ukłuje. Dobra, będę mieć nadzieję, że będzie okej. Aj, jak to boli! Może wystarczy? Nie, jedz szybciej! Chyba mam pomysł.
Bingo!
Po co mam się ranić, skoro można po prostu pozbyć się igieł? Akurat mam tu odpowiednie szczypce. Tadam! Teraz nie będę musiała cierpieć przy każdym gryzie. Mam nadzieję, że kaktus jest przynajmniej smaczny. I jak? Zjadłaś go tak szybko, że chyba musi być dobry.
Uh-oh.
Nic podobnego, jest obrzydliwy. Czujemy to. Teraz moja kolej. Stop! Panie przodem. Zwłaszcza, że dostałam w prezencie takie pyszne lody. Muszę je szybko zjeść. Wita, czemu zabrałaś moje lody? Oddaj je. Nie ma mowy. Widzisz? To okrągłe kulki, co oznacza, że są moje. Wiem, jak to naprawić. Po ciepłej obróbce kulki zamienią się w płyn. A ze względu na trójkątny kształt rożka, całość będzie moja. Gotowe. To jest takie dobre.
Awesome!
Bardzo bym żałowała, gdybym oddała te lody. To jest zbyt dobre. Alex, teraz ty możesz podnieść pokrywkę.
Okay.
Wow, to jest piękne! Jaka apetyczna kanapka! Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Jak miło wiedzieć, że nie muszę się nią z nikim dzielić. Wszystkie te pyszności są moje. Twoje? Ja też mam w planie zjeść tę kanapkę. Też zgłodniałam. Alex, Wita cię woła. A teraz przy pomocy noża zamienię kwadratową kanapkę w dwa trójkąty. Przepraszam, Alex, ale musiałam to zrobić. Zrozum, ja też jestem bardzo głodna. Czyżby? To zobaczymy, czy polubisz swoją kanapkę z trójkątną papryczką. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pyszności. Szkoda, Alex, że to nie ty jesz tą kanapkę. Ach, nie, to wcale nie jest szkoda.
Awesome!
Ojej. To na pewno coś jest nie tak. Skąd się wzięła papryczka w kanapce? Pomocy! Mam coś, co pomoże ci ugasić ten ogień. Napij się. Szybko daj mi to. O nie, co ja właśnie wypiłam? Aaaa! Wow, co za widowisko!
Zobaczmy, co nas czeka w tej rundzie. Wita ma chipsy, a co ze mną? Wow! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. O nie, nie jestem psem, żeby jeść psią karmę. Tak bardzo nie chcę tego robić. I wcale nie będziesz musiał, bo ja zjem najpierw. Chcę jak najszybciej zjeść arbuza. Jest taki soczysty, w sam raz na gorący letni dzień. Wiem, jak zdobyć troszkę arbuza. Dzięki specjalnej łyżce. Casey, trzymaj łyżkę. Dzięki niej jedzenie arbuza będzie wygodniejsze. Dzięki, to naprawdę bardzo poręczne.
Awesome!
Tylko że teraz arbuz jest mój. Bo zrobiłaś z niego kulki.
Hey!
Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Myślę, że ta arbuzowa historia wiele cię nauczy. Uf, ja cię dorwę, a masz! Nie trafiłaś. Możesz rzucać ile chcesz, a ja w międzyczasie dokończę swojego arbuza. Przez ciebie zostało mi tylko troszkę. Ale resztę zjem bez niczyjej pomocy. Pyszności. Gotowe. Wita, twoja kolej. Myślę, że chipsy będą pyszne. Zwłaszcza, że to Pringles. Po prostu je kocham. Ja też. I za chwilę pozbawię cię twoich chipsów. Jak miło, że wystarczy tylko potrząsnąć puszką, żeby to zrobić. Dziwne, dlaczego tu jest pusto? Gdzie są wszystkie chipsy? To straszne! Kto to zrobił? Chipsy w każdej postaci są pyszne. Ja z kolei muszę zjeść karmę dla psów. To jest o wiele bardziej paskudne. Pachnie okropnie. Chyba robi mi się niedobrze. Może nie będę tego jadł. Będziesz! Spójrzcie, jakie to jest paskudne. Może ja to tylko spróbuję. Fu, to okropne. Karma dla psów powinna być spożywana ze specjalnej miski. Podziękuj, bo przyniosłam ją dla ciebie. Tak, dziękuję. W tej misce jedzenie wygląda jeszcze gorzej. I nie mogę go jeść łyżką. Pomogę ci, tylko się nie ruszaj. I tak zamierzam cię nakarmić. I jak smakuje? Fuj, to jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Myślicie, że to zabawne? Pokażę wam, co jest naprawdę zabawne. Jak śmiesz! Będziemy teraz śmierdzieć jak psy. Niezły ubaw. Dziewczyny, jak myślicie, komu tym razem się poszczęści? A już niedługo się o tym przekonamy. Zdecydowanie nie mnie. A ja z kolei mam szczęście, uwielbiam rolki. A ja mam czekoladę. W dodatku bardzo smaczną. Trudno znaleźć ją w sklepach, więc tym bardziej jest cenna. Wiem, że wam ślinka leci, ale nie mam zamiaru się dzielić.
To jest pyszne.
Awesome!
Nie mogę się doczekać, żeby pochłonąć te wszystkie trójkąciki. Jak fajnie, że mogę to zrobić. Ale najpierw muszę pokazać kilka ruchów karate. Właśnie tak. Teraz wszyscy wiedzą, że Casey potrafi walczyć. A teraz pokażę wam sztuczkę. A łapanie czekoladek ustami. Ale to nie wszystko. Każdy może złapać jeden kawałek, ale złapać całą masę kawałków jest znacznie trudniej. A ja nie mogłam złapać ani jednego. Co za wstyd. Daj spokój, najważniejsze, że mogę teraz zjeść rolki. Najpierw weź pałeczki. O nie, nigdy nie potrafiłem nimi jeść. Jeśli teraz zacznę się uczyć, to na pewno nie zjem ani jednej rolki. Ale kto mi zabroni używać pałeczek w inny sposób? Mogę nadziać rolki na pałeczki i jeść. Fajnie, wygodnie, a ręce mam czyste. A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, po co ci rolki? Czekają na ciebie bardzo soczyste cytryny. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, spadaj stąd, nie wiedziałam, że cytryny wracają jak bumerangi. Wynoś się stąd! Wydaje mi się, że one są twoim przeznaczeniem. Głupie zasady challenge'u.
Okay.
Wiem, właśnie wymyśliłam sposób na to, by cytryny były mniej ohydne. Muszę obrać je ze skórki.
Awesome!
Ups. Alex, przepraszam, twoja nowa fryzura naprawdę pasuje do żółtej koszulki. Dobra, wystarczy tej zabawy, czas na jedzenie. Ups. Przez tę cytrynę aż mi buzię wykrzywiło. Potrzebuję orzeźwiającego prysznica. O, teraz jest o wiele lepiej. Ale ubaw, szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Tylko nie cebula, nie chcę śmierdzieć. Jaki ogromny kawałek pizzy, wspaniale. A ja mam pyszną, strzelającą posypkę, uwielbiam to. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że najpierw zajmę się tą paskudną cebulą. Naprawdę nie chcę zostawiać tego na później. I jak smakuje? Przestańcie się ze mnie nabijać, naprawdę jest mi ciężko. Szkoda, że nie wiecie, jak obrzydliwa jest ta cebula. Już po jednym ugryzieniu robi mi się niedobrze. Właśnie tak. Co za smród. Przepraszam. Zauważyłam okrągłe kiełbaski na pizzy Casey, to znaczy, że są moje. Jak miło nagle dowiedzieć się, że czekają na ciebie smakołyki.
A jeśli odetnę kawałek, to będzie z niego kwadrat. To znaczy, że ja też mogę coś przekąsić. Najważniejsze, żeby nie pobrudzić sobie rąk, bo później będę jadł posypkę. Jak śmiecie? Nie wstyd wam, to moja pizza. Kawałek jest kwadratowy, co oznacza, że jest mój. Kurczę, już mi prawie nic nie zostało. Jest tylko kawałeczek, przynajmniej będę mogła spróbować. A na mnie czeka cała paczka posypki. Jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się ją zjeść. Wygląda bardzo obiecująco. Wow, to jest naprawdę fajne. Ale nawet nie liczcie, że się podzielę. Sam ją zjem. To jest pyszne. Rewelacja. Chcę więcej. Jesteś taki chciwy, że zasłużyłeś na karę. Tak lepiej. Następnym razem się podzielisz. Siema wszystkim. W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum. A ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey!
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej.
Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię?
Bingo!
Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos.
Awesome!
Mój smakuje lepiej. Mila, jedz pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie 100 ziaren to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soku z granatów.
Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. I jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Ta kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę. Subskrybujcie kanał Parara i napiszcie w komentarzach, która runda najbardziej wam się podobała. Pa, pa!